Moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku z eksperymencików. Ostatnio eksperymenty, nie wiem, naprawdę się podobają wam. O, to jest niesamowite, bo dobiliście ponad dziesięć tysięcy łapek. Tego serduszka wam dziękuję, ja zabieram się za oglądanie, bo czytałem komentarze i co drugi komentarz jest napisane, że żebym nagrywał więcej eksperymencików, bo się wam to naprawdę podoba. Także nic mi nie pozostaje, tylko dla was to zrobić oczywiście. Jeśli chcecie więcej, to pamiętajcie, by subskrybować kanał, to jest bardzo ważne. Subskrybujcie kanał, bo dużo osób ogląda, ale nie subskrybuje, jest tak, tak średnio, ale łapeczki w górę również pokazują, że wam się podoba. Koniec, bo przywitanie nie może być długie, jak zawsze u mnie. Zapraszam was do oglądania. Zaczynamy samochodzik versus soczki jakieś pomarańczowe, bo to jest jakieś... Prawda, to jest w Rosji właśnie, czy tam na Ukrainie. To, to wybuchnie. Jezu. Fajnie te auta... A, to kamera. Kamera dostała z prawego soczkowego sierpów. Współczuję samochodom obok. On to powinien robić na takiej bardziej większej przestrzeni, a nie obok innych samochodów, ale... A, nieważne. Ile pasty? Czy to, a, czy to są kolorowe? Mam nadzieję, że to są kolorowe. A nie, to są zwykłe. Ale strzela! I to się nazywa, bo ostatnio jak oglądaliśmy to ten, ten eksperymencik z pastami, to ten gość się ostatnio to źle zrobił. Ale ten to zrobił perfekto. Fajnie to wygląda, to idealnie tak wystrzelił. O Jezus! Jak on to będzie sprzątał? Co będzie wylizywał to albo codziennie rano sobie będzie wstawał, schodził sobie po klatce na dół i tak zbierał tą szczoteczką i tak dziennie. Będzie sąsiadów zapraszał po pastę do zębów z podłogi. <laughs> Co ja mam za chore tutaj. To jest ten stretch gość, to jest ta zabawka stretch, która jest naprawdę rozciągliwa i ciężko, no ciężko jest. O Jezu, co mu się z ręką stało? No ale ona wraca do swojej właśnie tutaj postaci tak naprawdę. Ale prze... O Jezu, po gwoździach! A, boli mnie ciało jego zabawkowego. Je... Fatality. Fatality. O Jezu, ale to było okropne. Kręgosłup połamany. Ała, jak to boli. To jest okropne. Pa, nie umie go wyjąć. Jak się przykleił skurczybyk. Bo tam jest taki, taki klej jakby on ma w środku w sobie. Pa, nie da się. Nie da się tego zabrać. Pa. Jak wy, wyrywa mu głowę z tego. A, dobra, udało mu się. Okropne. O Jezu, ma dziurę w głowie. I twarz ma poturbowaną. Centralnie w czoło dostał, tak tutaj, da. <laughs> Ale to boli. Ale nie ma nigdzie, gdzie ma te dziury? Jeszcze raz najeżdża na niego. No jakiś uwzięty jest na tego chłopa. Pan nie umie najechać. O ku... Aha, to on chciał tak przygazować. Fajnie. Co? O Jezu, co mu się, co mu się mogło... <gasps> Jezu, jego ręka, jego ciało! A, dobra, nic z niego nie pozostało, to jest śmierć. To jest przykre. Co? No, no dead. <laughs> Busted. <laughs> Jak w G T A pięć. Ja pierdzielę, jak, jak to okropnie wygląda. Jak to okropnie wygląda.
Został normalnie, gumę se spalił na zabawce. Piłka, o to jest znowu piłka z kurde za dwa złote, nie no za, gdzieś za dwadzieścia, ale to jest z tym balonikiem, patrz jak no strzeli właśnie, o to mi chodziło. A to już chyba widziałem nawet ten eksperyment, chyba że to jest ten jakiś inny, ale z tą samą piłką. No, no tak wybucha śmiesznie, no to jest... Jak, jak ktoś grał kiedyś na betonie, za moich czasów, no mam osiemnaście lat, ale jak miałem te dziewięć lat, no to, albo no, no więcej nawet, w sumie te dwanaście trzynaście to grało się właśnie na takich boiskach z betonu. No nie wszystkie, ale boiskach z betonu, to zawsze ta, ta bańka wychodziła z tej piłki. Okay, o, zapalniczki, one fajnie wybuchają. Tak jest, a, no nic się nie stało. Za szybko najechał na nie, ona nie zareagowała w ogóle wybuchnąć tutaj. Chociaż, nie, nie było wybuchu. Się praktycznie żadna nie zniszczyła, nie? Tutaj troszkę, no ale... Za szybko najechał, to by musiało po, po, no, o, teraz coś może pyknąć. Teraz na pewno, to buchnie. Wybuchnie to jak petarda. Mogę się założyć. Wiesz, że ani jedna się nie zniszczyła. O, perfekto, moi drodzy, perfekto. I walło gazem. <laughs> Gazem. To są arbuzy, ale zamrożone. One wyglądają, jakby były z lodu. Serio, no tak wygląda. Widzicie, na taką, taką powłokę mają. A nie. Normalny był, chyba. Tak mi się wydaje. Ale on najechał na to z całym impetem. Dobra, arbuzki już po was, niestety. Nie, nie był chyba zamrożony, nie wiem. Tak wyglądał tak z, z nawierzchnię miał taką zamrożoną jakby. No widzicie, nawet dalej tak wygląda. Coca-Cola? No puszki normalnie, w sensie też wybuchają, ale jak on na to najedzie? Z cegły, dawaj to... Aha, on to no tak położy. Nie no, tak to normalnie wybuchnie pewnie, nie? I se przejedzie. Tylko nie pal gumę, tylko wjedź na to, please. O jest, jest cegła. Nie pal gumę, wjedź. O, no wybuch tak jak, jak te soczki. Tylko dziwne, o, w ogóle to dziwnie się otworzyło. Całe wieczko odpadło, nie? O, patrzcie, stak balonów, moi drodzy, na drodze. Moi drodzy, <laughs> moi drodzy na drodze. Moi drodzy to w ogóle jest słowo, które za, za często używam. Piszecie mi też często w komentarzach, że za często tego używam. O Jezu, jak to fajnie... To w slow-mo musi epicko wyglądać. Bo on fajnie na to wolno najechał i to taka... Taka ta, tafla wody się nagle wylała. A jak szybko to by to po prostu walło mocno i tyle, a to się tak fajnie rozlało. Fajnie to wyglądało. Tak specyficznie. O, czy mamy plastelinę, a w ogóle to jest ta świnka z tego, z Angry Birds, nie? Nie pamiętam, jak on się nazywało. O Jezus, do miksera. Co się z nią dzieje? Nie! Ona była, ona tak ładnie była zrobiona. Tak perfekcyjnie, dlaczego? Sama satysfakcja była w tym, że ona już tak ładnie wygląda. O ja, jak ją przemieliło. Się z tego piasek zrobił. On to otwarte w ogóle zostawił. Czemu ty to otwarte zostawiłeś? Pana nos. Nos przeżył. O nie. Korona, kawałek korony. Zostało zmielone totalnie. Co się... Napa napełnia się.
Ale napełniło się i ten, a. Szkoda, że nie wybuchło. A, teraz, aha, on najedzie. Ja pierdzielę, <laughs> jak, jak to jest wykombinowane. No wylewa się, nie stój! Aha, on chce to pęknąć sobie tak. O, ja, aha, to już tak pewnie walną, no. Ten śmiesznie tak siurkał. <laughs> Kostka Rubika, taka najtandetniejsza z tego co widzę. W sensie nie, nie znam się, ale wygląda z takiego typowego plastiku i te kolorki są takie naklejone. Także tandeta kur... ta kostka Rubika. O kurde. Tak nagrzana kulka na plastik, ale tam musi walić takim plastikiem. Topiony plastik śmierdzi najgorzej. Patrzcie, jaki dym czarny się robi. I właśnie taki dym się potem wywodzi z kominów, jak ludzie palą plastikiem na przykład w domu albo coś. Jest taki smród zawsze na dworze. O Jezus, jak to... Co się z tym stało? Nowa kostka Rubika się zrobiła. Mmm, dwa baniaki połączone jakąś rurką z... Z korkiem? Znaczy z korkiem. Wlewana jest kola do jednego, a do drugiego obstawiam mentosy. Jak to są te eksperymenty. Dobra, kilka tych coli musiał brać, chyba z cztery. Czy tam... No nie wiem, jakie to było, dwa, dwa litry chyba. A nie, to, to z dwie wlał, to z dwie wlał. I zobaczmy, co wleje do tego. Aha, wsypie. No mentosy, tak jak myślałem. Mentosy, bo to jest standard już, ale on tych paczek ma dużo. Ale ma dużo paczek ten chłop. No troszkę to będziesz nakładał tak, może nam to przewiń, please. <laughs> Dzięki. O, widzowie, to jest ten eksperyment najlepszy. To są te eksperymenty z tą sodą. Mentosy i soda, to jest taki wybuch. Jeszcze jak był ten, płyn do naczyń, jak był płyn do naczyń, to w ogóle był wybuch. Jest, pa, płyn do naczyń! To będzie mega, moi drodzy. To będzie mocny fest. <gasps> Ale dobre. I ten korek odkręcił. I pa jak walło. Ależ to jest eksperyment. Pa jak musiał uciekać. Normalnie się na razie taki dym się zrobił w ogóle, a potem tak wystrzeliło. Ale się dzi-, jaki to jest dziwny. Nikt by się nie spodziewał czegoś po takim czymś. Czegoś po takim czymś. <laughs> Taki eksperymencik. I właśnie pisaliście, że ten eksperyment wam się najbardziej podoba, mi również. Pa jeszcze więcej tego daje. <gasps> O kurde. Jeszcze ta kola wylatuje. Jaki fajny kolor. Co się dzieje? Patrz, to jaka piana rośnie. Wow, ile on... Ale jaja, jakie się to wielkie robi. Pa, leci. Ucieka. Ale mocne. Piękny jest ten eksperymencik, naprawdę piękny. Pa, jeszcze z tej piana z tej drugiej butelki wylecie, wylatywała. Jaki telefon dziwny, pa jakie ma klawisze. <laughs> Ja pierdzielę, te stare telefony to jest miazga. A szczególnie Nokia trzy trzy jeden. Nie, trzy trzy dziesięć, Jezu. O, ale <laughs> jak to się topi. Fuj, tam też... O, ale to weszło jak w masełko. O chłopie, tam była bateria.
Czemu baterii? O Boże. Nie, baterii nie ma. Chyba, tak mi się wydaje, nie widzę tutaj baterii. Jak to wchodzi jak w masełko? Aha, bo... A, to jest sam plastik. To w ogóle nie jest wypełnione ani nic takiego. No to się nie dziwię, dlaczego to tak wchodzi. Te klawisze, ho ho ho. Satisfaction. <laughs> No już po telefonie, nie? To mogła być fajna pamiątka. Zamrożona kola wrzucona do niszczarki. O, ale sztos. Jezus, co się... Ale to nie jest taka fa... to nie jest taka całkowicie zamrożona właśnie. Ona jest taka... Taki szron jest w środku, ja nie wiem jak to nazwać w ogóle. No weź to tam wepchaj. O, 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 leci i... I wciągło. Kurde, no w sumie jakby był lód, to byś to ten, to by nie, nie było takie satysfakcjonujące w sumie. Czy to będzie znowu coś w ziemi kopane? On znowu jakąś dziurę do ziemi kopie. Do ziemi, w ziemi. Znowu wsadza tą samą rurę, nie? Okej. Wsadza rurę. I co, i znowu ten sam eksperyment? Aha, on chciał tylko taką... O, ale sztos, jak to ładnie wygląda. M M S-y! Ale ładne, takie niebieskie, nawet nie wiedziałem, że takie są. Aha, ja wrzucam M M S-y tutaj. Kole wlewa do M M S-ów, o ja, to będzie ohydne. I soda, aha, to jest taki eksperymencik znowu. Jezu, już się boję, jak to będzie wyglądać. Ale nie wiem, po co te M M S-y tam są totalnie, ale sprawdźmy. <laughs> Aha, on to wymiesza. Ciekawe, co ta soda, bo nie, napiszcie, co soda robi, czy jest jakaś niebezpieczna taka. To jest taki kwas? Nie, no raczej nie. O, będzie się działo, będzie się działo! Leci! <laughs> Epickie. To jest dziwne, że taki wybuch robi. Ja też chcę to zrobić, tylko muszę mieć sodę, muszę mieć płyn do naczyń i kolę. Ja to robię. Tak, tak jak ostatnio w sumie wam też mówiłem, że to zrobię. Ale zrobię to. Mega fajny eksperymencik. Kokos? Co z tym kokosem? Obstałem, on jest w tym miejscu, on zrzuca na to przedmioty, bardziej tę kulę taką. Wiedziałem. Kula do kręgli? Jak walło. Dziwne, że tej kuli się nic nie dzieje do kręgli. Pa, jak ona podskoczyła w ogóle. Jaki to musi być nacisk. Biedny kokos. No nie ma szans, kokos. Został zmierzony. I tak rękę tam dać. A! Masakra. To jest straszne. Kolejny kokos? Czemu, po co drugi kokos? Ale jakiego ma cela? Ciekawe, czy on to wszystko za pierwszym razem zrzuca. On ma to wyliczone. Po co drugi kokos? Już widzieliśmy eksperymencik z kokosem. O, kij baseballowy versus y, bańka z orbizami. Bańka. Balon z orbizami. <laughs> To się będzie ciężko przebić. O, ale to dziwnie wygląda. <laughs> Taki glucio. Dobra, weź to rozwal teraz. O! No i poszło!
O, to już musiało, to już był nacisk. Moi drodzy, bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się filmik spodobał. Subskrybujcie kanał przede wszystkim i widzimy się już w następnych odcinkach. To dwa dni są filmy, także bądźcie na bieżąco. Przede wszystkim subskrybujcie ten kanał, wpadajcie na mojego Instagrama podłoga palion, bo za niedługo może tam wróci. Nie, nie podłoga palion, teraz Paweł podłoga palion. No chyba tak. Macie w opisie po prostu. Wpadajcie, subskrybujcie kanał i trzymajcie się. Cześć, do zobaczenia. Elo!